Przetestujemy teraz komputer, czyli wpływ napięcia zasilającego na moc pobieraną przez komputer. Zdecydowałem się zrobić taki test na sprzęcie, na którym mi zależy. Komputer córki odpuściłem. Komputer, który służy za składnicę plików N A S, czyli taką wielką bibliotekę aleksandryjską, też odpuściłem, no bo to są za ważne rzeczy. Wybrałem mój najbardziej wydajny komputer stacjonarny i przy zasilaniu na przykład dwieście, dwustu pięciu voltów, y, zasilacz ewidentnie, y, wydawał niepokojący odgłos. Nagle się zrobił, y, głośny, zaczęło być słychać jego pracę, czego wcześniej nie było słychać. Przy czym zszedłem tutaj, zdaje się, że poniżej normy. Trzeba zobaczyć w opisie plik, gdzie są napięcia maksymalne i minimalne zawarte, obliczone. Lecz jeśli dobrze pamiętam, to minimalne napięcie powinno być rzędu dwustu ośmiu voltów. Komputer jest zasilany przez przedłużacz, a przedłużacz jest wpięty tutaj w instalację. Instalacja to, przypomnę, jest autotransformator, następnie watomierz ten Voltcraft biały, a za nim w watomierz jest wpięty adapter, który przepuszcza prąd przez multimetr MetraHit. Dzięki temu na końcu szeregu jest właśnie MetraHit. No i komputer zasilany z przedłużacza. Dzięki temu nie musiałem przewodów, kabli od komputera ładnie tam w miarę pospinanych rozplątywać. Na komputerze w tej chwili uruchomiłem zadania polegające na tym, że trzy filmy, dwa cztery K, jeden H D są składane w jeden film cztery K. To chwilę musi potrwać, bo sekwencyjnie, o, w tym momencie, jak tutaj sobie zaznaczyłem ręką, w tym momencie wszystkie trzy wątki są składane, znaczy wszystkie trzy strumienie wideo są składane w jeden strumień cztery K, czyli to jest, y, takie obciążenie. Nie jakoś maksymalne, bo to jeszcze dyski nie pracują przecież na pełnym obciążeniu, procesor też, y, nie pracuje na pełnym obciążeniu, to bardziej karta grafiki i trochę procesor. No tak czy inaczej starałem się uzyskać takie obciążenie, które będzie stałe w czasie, a nie zmienne. I mając nadzieję, że takie obciążenie uzyskałem, zmienię napięcie. W tej chwili mamy prawie że nominalne napięcie zasilania w Polsce, czyli dwieście trzydzieści voltów. No i w górę. Oczywiście bardzo bym nie chciał stracić tutaj zasilacza i to, co mówiłem w poprzednim filmie, tutaj też jest istotne. Nie wierzę w to, żeby do konstrukcji zasilacza, nawet ze średniej półki, jaki tu jest użyty, czyli nie żaden badzie, badziew, badziewiasty zasilacz, używano elementów, które mają większą tolerancję na napięcie niż to wynika wprost z obliczeń. Myślę, że jest to robione dokładnie na skraju wartości maksymalnych. Dlatego po prostu obawiam się tych wartości maksymalnych, tak samo jak i minimalnych, żeby sprzętu nie uszkodzić, bo wyprucie zasilacza z komputera, nie chce mi się tego robić, bo byłoby to przykre, gdybym sam spowodował taką awarię. A tych kabli tam jest jednak bardzo, bardzo dużo.
A obudowy są w tej chwili tak zrobione, żeby nie łatwo je było okablować, tylko żeby to ładnie wyglądało. No więc mamy kolejne dane zebrane. Tutaj szacunkowe, ponieważ ponownie no nie jestem w stanie uzyskać zupełnie jednolitego poboru energii, choćby z tego względu, że to jest chłodzenie wodne, które też ma pewną bezwładność. No, jest wiele czynników, które wpływają na to, jak ten komputer, ile, tej, te, ile energii zużywa ten komputer. Także w tej chwili jest przerwane obliczenia, wracamy do trybu jałowego pracy komputera, czyli bez obciążenia.